Foliówki są wszędzie. W lasach, przy drożnych rowach, na ulicach, przy torach. Od kilku miesięcy nieustannie mówi się o tym, że toniemy w plastiku. Tak zwana ustawa foliówkowa weszła w życie około roku temu i nie do końca się sprawdziła, dlatego resort środowiska pracuje nad jej nowelizacją. Konsekwencją ma być opłata za wszystkie plastikowe torby.
Myślicie, że to coś da?
Myślę, że tak, bo niektórzy ludzie za dużo tego wykorzystują. Hmm. Myślę, że to jest dobra decyzja.
Bardziej ekologicznie uważam.
Czyli potrzebne?
Także y, znaczy się y, ze swoją torbą.
Nauczy to nas chodzić ze swoją torbą, pani myśli?
No raczej tak.
Myślę, że może wymaga to trochę czasu, ale ludzi trzeba nauczyć, że ekologia się opłaca, nawet jeżeli taka edukacja ma trochę potrwać. Ludzie w końcu się nauczą, że własna torebka jest lepsza niż foliówka.
Jak pan robi zakupy, to bierze pan ze sobą torbę do sklepu, czy kupuje foliówki?
To znaczy staramy się mieć swoje własne prywatne siatki, żeby po prostu ich no, nie używać toreb, torebek foliowych.
A co pan sądzi o tej ustawie foliówkowej, czyli wprowadzeniu opłat e, za wszystkie foliówki, e, która w najbliższym czasie ma nastąpić?
Sądzę, że ustawa jest słuszna i że musimy ograniczyć, ponieważ widać to i przy drogach, i przy torach kolejowych, jaki to jest poważny problem.
My nie szanujemy środowiska i te plastikowe torby bądź co bądź szybko lądują gdzieś tam w krzakach, niekoniecznie w śmietniku, a ta ustawa troszeczkę tak rygorystycznie podchodzi do tej sprawy i jednak myślę, że Polacy się powoli uczą porządkować i brać swoje siatki wielorazowe ze sobą do sklepu.
Może nowelizacja tak zwanej ustawy foliówkowej sprawi, że w końcu przestaniemy tonąć w plastiku.